Cześć, witajcie. Korzystam jeszcze z jakiejś wolnej chwili, żeby wam tutaj, żeby wam tutaj nagrać. Mm-hmm. No dobrze. Co ja wam mogę tutaj nagrać? Mam teksty tych objawień, które, które tutaj otrzymuje moja żona, które przesyła mi tutaj do, na mojego maila. Tych objawień, które przychodzą od Jezusa Chrystusa Zbawiciela do jednej z sióstr zakonnych. Ale dzisiaj was nie będę epatował tym, tymi nagraniami. Właśnie przed chwilą bardzo źle zastosowałem. Mianowicie polega ten manewr na tym, że jeżeli mam coś mówić i chcę coś powiedzieć, to mówię jak jest do samego końca, a nie rozpoczynam wątku, którego nie kończę. Czyli albo nie rozpoczynam w ogóle danego wątku, jeżeli nie chcę go dokończyć, albo nie mówię wcale. Czyli nie rozpoczynam, albo mówię do końca. O, w ten sposób. No i ja teraz wam tutaj powiedziałem o, o Wiesiu Matuchu, a tutaj nie dokończyłem. Ale że ja nie trzymam się scenografii i scenariuszy zewnętrznych, więc mogę sobie pozwolić na taki, na takie półdygresje. Co jeszcze wam chcę powiedzieć? Co wam powiem jeszcze? Powiem wam, że ten obraz, który za mną widzicie, no, troszkę się obrócił, ale niechaj będzie. Ten mój obraz z mojego dzieciństwa, który jest do szesnastego wystawiony za minimalną kwotę trzynastu tysięcy złotych netto, okazuje się, że komuś się spodobał. I jest pierwsza oferta przebijająca trzynaście tysięcy złotych netto plus koszt wysyłki. Fajnie? Fajnie. Normalnie nie odważyłbym się oczywiście na taki, na taki ruch, czy z artysty nieznanego nagle na trzynaście tysięcy od złotówki mojej aukcji, mojej licytacji, ale postanowiłem zrobić ten eksperyment tak, jak Piotr zasugerował. Tak jak powiedział, że po prostu błędem było i błędem jest licytacja od złotówki. No tak jest, taka jest prawda. No i co więcej? No to to jest taki, taki mały sukces, który, który mnie spotkał. Co więcej wam jeszcze mm, mogę dzisiaj powiedzieć? No powiem wam tak, skoncentruję się na tym, na tych sprawach związanych, co zacząłem mówić o, o Wieśku. Jak wiecie, ja Wiesia Matucha osobiście nie poznałem. Poznaliśmy się przez, przez internet. Poznaliśmy się w ten sposób, że ja mm, widziałem wpisy nieznanego mi faceta, wtedy nie na żadnym YouTubie, nie jakieś jego wystąpienia, tylko były to teksty. Teksty pisane, to się nazy- strona nazywała się System Miłości Narodów, z S M N. System Miłości Narodów. Były tam zdjęcia Wiesia Matucha razem z jakimiś tam księżmi, z jakimiś tam, takie wiecie, no takie migawki z jego po prostu życia.
Yy, I teksty, i teksty. I czytając te teksty, zauważyłem sformułowania, których używał ojciec Pio na rozmowie w Nowej Hucie. Żywcem wyjęte po prostu, kopiuj wklej, kopiuj wklej, to co ojciec mówił. Oczywiście nie było tam słowa, że to mówił ojciec Pio. Na temat kosmosu, na temat księżyca, że został przesunięty ludzką ręką, na temat gwiazd i życia, które prawie przy każdej gwieździe jest. Tak mówił ojciec. I nieważne, co Piotrek, co Piotr Tymochowicz, tutaj uważnie słuchajcie, bo Piotr Tymochowicz mówił, że przy rzadko którym, której gwieździe jest życie, a ojciec mówił, że prawie przy każdej, prawie przy każdej jest życie. I ojciec Pio jeszcze mówił, że tu, w tym układzie planetarnym, w tym naszym układzie słonecznym jest jeszcze życie tylko w jednym miejscu. Na jednym z księżyców Jowisza. Tam, na, na tym, na którym jest woda. Ale jest to życie zupełnie inne niż to tutaj na Ziemi i kiedyś ludzie to zobaczą, to, to odkryją, to odkryją. Dobrze, to to jest tak. I teraz tak, w momencie jak zobaczyłem u Wiesia Matucha tam na stronie jego, na tym, na tym systemie miłości narodów, to było już naście lat temu, to jeszcze pani Krystyna przecież żyła. Pani Krystyna zmarła w dwa tysiące piętnastym roku, a ja tego, na tego Wiesia trafiłem, który to mógł być? Może dwa tysiące dziewiąty? Słuchajcie, gdzieś tak. No, coś takiego. Musiałbym sprawdzić w starych, w bardzo starych mailach. Napisałem do niego. Napisałem do niego wprost, czy chodziłeś na rozmowy do Nowej Huty, do ojca Pio. No a Wiesiu z, z radosną szczerością odpisał mi, tak, chodziłem, a skąd wiesz? Ja mówię, no bo te same używasz zdania, które ojciec wypowiadał. No i zaczęła się między nami taka, taka sympatyczna przyjaźń na odległość. Na odległość. I, i trwa to do dnia dzisiejszego. Wiesiu nie wcyrtala się w to, co ja mówię, a ja staram się nie wcyrtalać, to znaczy Wiesiu stara się nie wcyrtalać w to, co ja mówię, a ja staram się nie wcyrtalać w to, co, to, co mówi Wiesiu. I panuje tutaj między nami taka męska sztama. Mimo iż mieliśmy pewne zgrzyty, mimo iż ja po męsku powiedziałem Wiesiowi na pewną sytuację mocno, zdecydowanie, Wiesiu po męsku odpowiedział mi dokładnie tym samym, prawie tym samym, ale nie, nie pogniewaliśmy się. Zupełnie to jest, wiecie, inna płaszczyzna. My się z Wiesiem rozumiemy na odległość. On wie, jaka jest tutaj moja rola, a ja wiem, jaka jest jego rola w całej tej, w całych tych puzzlach ojcowskich.
ojcowskich. No, tak się nazywał, tak się, tak się kazał, nawet nie kazał. Tak go nazywali. Ale nikt nie miał odwagi zapytać go naprawdę, kim był, nie? Bo cóż to za istota, która może wchodzić do konfesjonału i podsłuchiwać spowiedź każdego z nas. A tak się działo. Wchodził i podsłuchiwał, co tam każdy z tych naszych, z naszych tych, tych osób, z tych naszych rozmawiających, jak kapował tam wszystkie te swoje grzechy na samego siebie, nie? Czyli kim był, jakie możliwości miał ten ojciec, nie? Że mógł słuchać czyichś intymnych wynurzeń w konfesjonale. To jest jeden z powodów, gdzie oczywiście Towarzystwo Ojcowe milczy. Milczy, no ale coraz więcej wy się będziecie dowiadywać. Jak coś będę więcej wiedział, to ja wam tutaj będę mówił. Będę wam tutaj przekazywał jak stacja ucho. Ku zgrozie i ku zdenerwowaniu co niektórych, którzy chcieliby, żebym zamilkł. Nie, będę mówił. Będę mówił bez nazwisk, bez... Będę imiona tylko mówił. Być może będą to imiona fikcyjne, które będę używał. A może wam pokażę pewne książki. A może zrobię tak, że przeczytam z pewnych książek pewne teksty, które pochodziły bezpośrednio z rozmów z ojcem Pio, ale nie zostało to odnotowane. To znaczy nie zostało odnotowane, że są to teksty w tych książkach z rozmów z ojcem Pio. Tak. Ja korzystając z nauki właśnie tych niektórych osób, gdzie pisały to, co im ojciec dyktował i nie bali się kolportować tego, więc dlaczego ja mam się kol- bać kolportować wiedzę od ojca Pio na moim youtuberskim kanale okraszonym reklamami YouTube'owymi? Dlaczego? To co, jednym wolno, a drugim nie wolno? Prawda? Ciekawe, nie? To jeszcze do niedawna miałem co do tego skrupuły, wydawało mi się. Nie, nie mam już żadnych skrupułów. Życie jest bezlitosne i moi ziomale są bezlitośni zupełnie. Są, zachowują się dokładnie tak, jak ojciec Pio na rozmowie, jednej z rozmów przewidział i powiedział mi o tym, że wszyscy mnie zostawią z tych moich najbliższych, z tych, którym ufałem, których szanowałem. Zostanę sam. Żebym wiedział, z czym się, z czym się wiąże, jeżeli, jeżeli zacznę mówić. Tak ojciec powiedział. Jeśli zaczniesz mówić to, co wiesz, to spotka cię to, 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 to. Wymieniał. Długo wymieniał.
Już wam wspomniałem, nie wierzyłem w to. Tak się stało. Dlatego moi drodzy ziomale już mnie wiele raczej nie zaskoczą, chyba że pozytywnie, ale to nie moja sprawa, to jest ich biznes. Będę starał się mówić dość tak oględnie, żeby się nie porobili, żeby się nie porobili ze strachu, że to oni, że się ktoś zorientuje. I no nieraz, nieraz to się gdzieś tam pewnie omsknie, no, że się ktoś z nich porobi, no nie porobi w gacie i, i wystraszy. No trudno, no trudno, takie jest ryzyko, taki jest ból. Do następnej rzeczy. Jest taki jeden pan ksiądz. Facet z krwi i kości, facet. Ma interes, ma wszystko to, co trzeba, nie żaden jakiś tam zdewiatowany facet. Normalny, fajny facet. Bardzo sympatyczny. Znam go osobiście, znałem go osobiście, bo nie chciałbym mieć z nim już więcej do czynienia, ani, ani z nim rozmawiać, bo w ogóle nie czuję takiej miętki do takich rozmów. I ten facet wie, wie, że przyjdzie taki czas, że oberwie. Że oberwie mu się od swoich najbliższych. I czuję po części z tym facetem taką solidarność, że to, co mnie spotkało, to już jest za mną. A to, co jego spotka, to jeszcze jest przed nim. I wiecie, że gdy sobie człowiek uświadamia taką nić porozumienia ze swoim wrogiem, bo to był mój wróg. Był mój wróg. W tej chwili już nie jest moim wrogiem. Za to, co mi zrobił, już nie jest moim wrogiem. Jakoś to przepaliłem, jakoś to odpuściłem. Nawet zdarza się, że niektóre osoby, które do mnie dzwonią, zdarzyło się tak, gdzie odesłałem do niego, odesłałem pod jego ojcowskie skrzydła, ojcowskie jezuickie skrzydła, żeby zajął się taką duszyczką, która gdzieś się zagubiła. Ja się na tym nie znam, ja nie czuję się, żebym mógł udzielać jakichś tam duchowych porad, czy jakichś tam wzniosów uduchowienia komuś i grzebać w jego życiu. Od tego są zawodowcy, a on jest zawodowcem, bo skoro bierze kasę za śmierć Chrystusa na ołtarzu, na krzyżu, czyli za mszenie, to jest kasa, kasa za, za śmierć Chrystusa na krzyżu, czyli jest zawodowcem. No to zawodowiec powinien wiedzieć, jak zająć się zagubioną owcą. I on się zajmuje, zajmuje się tym zawodowo i robi to bardzo dobrze. I odsłonię wam jeszcze taką małą, taką tajemniczkę związaną z tym, że, że pogodziłem się z losem, że ten mój wróg, którego traktowałem jak wroga, przestał być moim wrogiem, bo mówię, że on będzie współuczestnikiem tego pogromu, który ja na sobie przeżyłem, a przed nim dopiero wszystko, więc opowiem wam taką, taką scenę. Telefonuję któregoś razu za życie pani Krystyny Telefonuję do niej do Nowej Huty i bardzo chciałem porozmawiać, dowiedzieć się, co ona, pani Krystyna, wie, co usłyszała od swoich tych, od, od tych osób, które przychodziły na rozmowy i po, po skończonej rozmowie pani Krystyna zawsze była ciekawa, o czym była rozmowa, bo ona nie rozumiała, ona nie słyszała, ona nie była uczestnikiem rozmowy między ojcem a tym, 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 tym człowiekiem, który, który brał udział w tej rozmowie. Jej świadomość była odłączana od ciała, od jej zmysłów i ona nic nie wiedziała. Ona traciła poczucie czasu, nic nie widziała, nic nie słyszała, nic nie czuła. Rozmowa, która trwała pół godziny, nieraz dłużej, bo zdarzały się i takie, ale były i piętnastominutowe rozmowy. Ona w tym czasie było to tak jak zamknięcie oczu i otworzenie. Dla niej nie było czasu pomiędzy jej odłączeniem a przyłączeniem. I interesowała mnie sprawa związana z U F O. No i pytam się, pani Krysiu, niech mi pani powie, czy coś pani wie na temat tych niezidentyfikowanych obiektów latających, na temat tego U F O? A ona mówi, wiesz co, mówi, Sławek mówi, ja się na tym nie znam, ale jest tutaj u mnie ksiądz, mhm, tutaj nie mówię nawet imienia, właśnie ten ksiądz, właśnie ten ksiądz, i on ci wszystko powie, jego zapytaj. Ja ci go dam tutaj do telefonu, dobrze? Tak mi powiedział. Ja mówię, dobrze, pani Krysiu, to ja, to jadę. No i telefon bierze ksiądz szacowny. No znałem go wcześniej już. Tak, tak, no o U F O. I mówi mi tak, no U F O to takie cukiereczki Pana Boga. Tym swoim świątobliwym głosikiem, nie? Cukiereczki Pana Boga. Myślałem, że mnie szlag trafi. Myślałem, że mnie tam pierdzielnie po prostu. Ja dzwonię, żeby dowiedzieć się o U F O, a słyszę cukiereczki Pana Boga. Tyle mi księżu nie powiedział, nie? Super, nie? Nie dosyć, że byłem świadkiem raz, drugi raz tych obiektów, trzeci raz jeszcze fotografowałem, czwarty, piąty fotografowałem. Miałem z tym zgrzyt. O co tu chodzi? Że mam do czynienia z czymś, co w ogóle wykracza poza, poza moje takie zwykłe odbieranie, jak Kowalski odbiera świat, nie? A tu słyszę cukiereczki Pana Boga. No i wtedy mnie tak prawie szlag trafił. Poczułem się jak oszukany jołop, którego zbyli i w sposób świątojebliwy potraktowali.
No i tyle wam na dzisiaj powiem. I powiem wam jeszcze do tego tak na dzisiaj, na koniec, żeby dokończyć ten troszkę wątek, że to był mój błąd, bo ja nie rozumiałem, co ojciec, bo ojciec powiedział mu przecież temu księdzu, cukiereczki Pana Boga. To mu ojciec powiedział. Ojczulek użył takiego określenia, to nie on wymyślił, on nie byłby w stanie czegoś takiego wymyślić, on to usłyszał, bo to była informacja dostosowana do jego świadomości, do jego katolickiej, kościelnej, księżowskiej świadomości. Cukiereczki Pana Boga. I on to mi przekazał. Szczerze. Całkowicie szczerze. A ja byłem taki jołop głupi, że oceniłem tego chłopa właśnie po tej mm, prozaicznej takiej, wydawało mi się wtedy, ba- banalnej ocenie. I teraz z perspektywy już tych, ile to mogło być? Dziesiąty, z piętnaście lat temu mogło to być. Gdzieś tak mogło być. Tak szacuję, ale ja w latach mogę się mylić, bo tutaj y, mylą mi się nieraz, zdarzyło mi się nawet podpisać obraz nie tą datą, co trzeba. La, lata pomyliłem, nie? Nieraz się machnąłem i zamiast dwudziesty piąty to, to zero piąty wpisałem, potem poprawiałem. Zdarzały mi się takie byki i, i tutaj też mogę mieć dziurę w pamięci. Natomiast to, co zapamiętałem, cukiereczki Pana Boga. To jest bardzo trafne określenie. Doskonałe określenie. Doskonałe. Teraz z mojej perspektywy tych lat, które od tego czasu upłynęły, z tego, co już wiem, co się dowiaduję, co się mi odkrywają pewne następne rzeczy, to jest cudowne określenie. To są cukiereczki Pana Boga. Bardzo dobrze to ojciec powiedział. No i, i z tym was dzisiaj zostawiam na moim tutaj artystycznym kanale. Dziękuję bardzo osobie za wzięcie udziału w tej super wywrotowej licytacji mojego obrazu, który tutaj za mną się prezentuje. Miłego wieczoru dla was wszystkich.